Was, moi drodzy, w tym filmie chciałem wam pokazać, jak rozmnożyłem tutaj róże, bo tutaj gdzieś w internecie znalazłem takie możliwości rozmnażania róż przez podział łodyg. Ja, ja podzieliłem jedną z łodyg od róży i podzieliłem na cztery części, a na końcówce jednej z, koń, z końcówek tej łodyżki, tej róży oskrobałem ze skóry na długości gdzieś centymetr, dwóch centymetrów i wsadziłem, tak jak widzicie, piasek. Tak to było gdzieś w lipcu, no żeby zobaczyć, czy, czy te łodygi puszczą według opisu, który tam był na YouTubie, czy się ukorzenią. I tak jak widzicie, z tych czterech łodyżek, które wsadziłem, jedna się ukorzeniła w tym. Te łodyżki zostały tutaj umieszczone w tym piasku i podlewane przez okres lipca, sierpnia.
Tą metodą. Także
No i tak jak widzicie, jak już wam powiedziałem, z tych czterech udało mi się rozmnożyć jedną różę. Także jak widzicie, ona tutaj puściła listki. Także i zaraz ją też przesadzę w takie miejsce, gdzie będzie mogła po prostu sobie rosnąć. I jeszcze wam pokażę, jak ten system korzeniowy tam się wykształcił w tej rozmnóżce tutaj. I jak widzicie, tutaj na końcówce tej łodyżki wykształciły się wstępnie takie korzenie. Widzicie? I ja zaraz tą rozmnóżkę róży wsadzę na miejsce, gdzie ona będzie mogła sobie rosnąć. O, tu jeszcze spójrzcie, jak się powoli wykształcają korzenie. Także w następnym sezonie, jak się uda, to też tą metodę zastosuję do rozmnażania róż. Pozdrawiam Was serdecznie.